Polak myjący okna w U K. W dzisiejszym odcinku <clears throat> zajmujemy się czyszczeniem tarasu e, ogrodowego w pubie. Pub się znajduje w okolicy Derbyshire. Powierzchnia była bardzo trudna do wyczyszczenia. <clears throat> Trzeba było użyć e, specjalnej chemii do, do desek, żeby e, wyczyścić cały ten brud ze środka. Przede wszystkim powierzchnia była bardzo, ale to bardzo ślizga i klienci narzekali, jeżeli jest ślizgo, więc trzeba było to wszystko wyczyścić. Praca należała do żmudnych i powolnych, z tego względu, że nie można było za szybko czyścić tej danej powierzchni, bo można było uszkodzić drewno. Proszę pamiętać, że przy czyszczeniu takiej powierzchni ciśnienie musi być niskie, bo uszkodzimy deskę. Jak widać, e, efektywnie zbieramy ten cały brud z, de-, z desek e, niskim ciśnieniem. Ogólnie zapraszam do obejrzenia całego filmu, jak również do subskrypcji. Proszę o jakieś komentarze, jakieś łapki w górę. No i dziękuję za oglądanie przede wszystkim. Pozdrawiam serdecznie. Polak myjący okna w U K.
Leci?